Każdego dnia w Polsce popełniane są tysiące przestępstw. Na kanale Wiadomości Kryminalne codziennie znajdziecie najbardziej szokujące przestępstwa z kraju i ze świata. 71-letni mieszkaniec Nowego Sącza został zatrzymany i usłyszał zarzut kierowania gróźb karalnych wobec Jerzego Owsiaka. Prokuratura poinformowała, że mężczyzna przyznał się do winy i złożył obszerne wyjaśnienia, wyrażając przy tym ubolewanie za swoje czyny. Do zatrzymania doszło w czwartek rano na terenie województwa małopolskiego. Policja przewiozła podejrzanego do Warszawy, gdzie pod nadzorem Prokuratury Rejonowej Warszawa Śródmieście Północ przeprowadzono dalsze czynności procesowe. Po południu rzecznik Prokuratury Okręgowej w Warszawie, prokurator Piotr Antoni Skiba, poinformował, że mężczyzna usłyszał zarzut kierowania gróźb karalnych, które łączyły się z publicznym znieważeniem Jerzego Owsiaka. Jak przekazał prokurator, zatrzymany, który wcześniej nie był karany, przyznał się do winy, wyrażając głębokie ubolewanie i tłumacząc swoje zachowanie emocjami wywołanymi jednym z reportaży wyemitowanych przez telewizję. Prokurator podkreślił, że w związku z postawą podejrzanego, jego stanem zdrowia oraz faktem, że zatrzymanie miało dla niego charakter traumatyczny, nie zdecydowano się na zastosowanie środków zapobiegawczych. W sprawie zostaną jednak przeprowadzone badania psychiatryczne w celu ustalenia, czy w chwili popełnienia czynu mężczyzna był w pełni poczytalny. Podejrzany złożył wniosek o warunkowe umorzenie postępowania. Jeśli jednak sprawa trafi do sądu, grozi mu kara do 3 lat pozbawienia wolności. Jerzy Owsiak poinformował o groźbach kierowanych pod jego adresem za pośrednictwem mediów społecznościowych. Jak wskazał, od kilku dni otrzymuje bardzo konkretne groźby z bombą w tle i sugestią utylizacji mojej osoby. Prezes Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy podkreślił, że numery telefonów, z których wykonywane były groźby, oraz adresy e-mail zostały przekazane odpowiednim służbom. Owsiak dodał, że mimo tej sytuacji nie zamierza rezygnować z przygotowań do 33. finału WOŚP, którego celem jest wsparcie dziecięcej onkologii i hematologii. Owsiak zasugerował, że groźby mogą być efektem działań niektórych prawicowych mediów, które, jak twierdzi, prowadzą przeciwko niemu kampanię nienawiści. Skrytykował także wtargnięcie przedstawicieli jednego z mediów do siedziby fundacji i prowadzenie relacji na żywo bez zgody pracowników. Jerzy Owsiak wielokrotnie konfrontował się z dziennikarzami, odpowiadając na ich zarzuty.
To może skomentuje pan te doniesienia niektórych portali, które sugerują pan nieuczciwość w dysponowaniu pieniędzmi.
Okej, proszę Państwa, gdzie jest słoik z pieniędzmi, które chowam? Gdzie jest ten słoik? Gdzie jest ten słoik, w który chowam pieniądze? Gdzie jest ten słoik? Cholera, gdzie jest ten słoik, w który chowam pieniądze? Cholera, może tutaj, może tutaj, może tutaj, a może tutaj. Ludzie, zwariowaliście.
Zwariowaliście, oszaleliście, Polska, oszaleliście. Nie dość, że tracimy marki, straciliśmy solidarność. Ludzie na świecie myślą, że to się zaczęło w Berlinie. Chcecie mówić, że my chowamy pieniądze? Pochrzaniło was? Gdzie? Powiedzcie, gdzie chowam te pieniądze? Jurek Owsiak, gdzie je mam? Zróbcie coś dla innych, a wtedy macie możliwość mówienia o tym, co może zrobić inna osoba. My to robimy. Są jeszcze jakieś pytania? Trzymajcie się. Telewizja Republika. Kto to jest Telewizja Republika? Ty tak jesteś Telewizja Republika. Pozdrów Bronka. Bronek, pozdrawiam ciebie. Jesteś super gość.
W związku z eskalacją napięcia wokół fundacji w środę odbyło się spotkanie w Ministerstwie Spraw Wewnętrznych i Administracji z udziałem Jerzego Owsiaka, Tomasza Siemoniaka oraz komendanta głównego policji inspektora Marka Boronia. Omawiano kwestie związane z zapewnieniem bezpieczeństwa podczas finału WOŚP, zarówno dla wolontariuszy, uczestników, jak i darczyńców. Policja Stołeczna poinformowała również o wszczęciu postępowania dotyczącego publicznego nawoływania do nienawiści wobec Jerzego Owsiaka i WOŚP za pośrednictwem internetu. Sprawę skomentował także premier Donald Tusk, który w emocjonalnym wpisie wyraził swoje wsparcie dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i jej działań na rzecz dzieci chorych na raka. Niecodzienna sytuacja miała miejsce w Nowej Rudzie, gdzie 33-letni mieszkaniec powiatu kłodzkiego włamał się do kwiatomatu i zabrał kilka bukietów kwiatów. To jednak nie koniec zaskakujących wydarzeń. Mężczyzna po dokonaniu włamania zaczął wręczać skradzione kwiaty przypadkowym kobietom, co wywołało zdumienie przechodniów. Policja szybko zatrzymała sprawcę, który, jak się okazało, miał już na swoim koncie inne przestępstwa. Do incydentu doszło we wtorek, 7 stycznia, po godzinie 19. Złodziej włamał się do skrytek kwiatomatu, z którego zabrał bukiety kwiatów. Następnie, z łupem w rękach, udał się do pobliskiego sklepu, gdzie rozdawał kwiaty napotkanym kobietom. Na miejsce zdarzenia natychmiast została wezwana policja, która zatrzymała mężczyznę kilkanaście minut później. Badanie alkomatem wykazało, że miał on 1,4 promila alkoholu w organizmie. Pomimo niewielkiej wartości skradzionych kwiatów, straty wynikające z uszkodzenia kwiatomatu oszacowano na aż 80 tysięcy złotych. Policjanci szybko ustalili, że 33-latek był już wcześniej znany organom ścigania. W grudniu ubiegłego roku mężczyzna zdewastował karawan zaparkowany przy drodze, wyrwał lusterka, uszkodził karoserię kopniakami i ukradł tylną tablicę rejestracyjną, powodując straty wynoszące kilkanaście tysięcy złotych. Mężczyzna usłyszał zarzuty kradzieży z włamaniem, uszkodzenia mienia oraz dewastacji pojazdu. Odpowie teraz za swoje czyny przed sądem. Za popełnione przestępstwa grozi mu kara nawet 10 lat pozbawienia wolności.
W Przemyślu doszło do niebezpiecznego incydentu, który zaniepokoił mieszkańców miasta. Pijana kobieta w biały dzień prowadziła samochód po chodniku, stwarzając poważne zagrożenie dla pieszych. Na szczęście nikt nie ucierpiał, choć sytuacja mogła zakończyć się tragicznie. Zdarzenie miało miejsce około godziny 16 w centrum miasta. Kobieta kierująca białym Citroenem rozpoczęła swoją niebezpieczną jazdę na ulicy Ratuszowej. Wjechała na chodnik w pobliżu drogerii oraz baru Rubin, po czym kontynuowała jazdę w stronę ulicy Słowackiego. W pewnym momencie przejechała przez przejście dla pieszych, omijając osoby znajdujące się w jego pobliżu i zmierzała dalej chodnikiem, mijając sklep piekarniczy Kłos. Niepokojący rajd zakończył się, gdy samochód utknął w okolicach ulicy Słowackiego. Na miejscu interweniowali przechodnie, próbując zatrzymać kierującą, jednak dopiero strażnicy miejscy zdołali unieruchomić pojazd. Funkcjonariusze odebrali kobiecie kluczyki i wezwali policję. Badanie alkomatem wykazało, że 33-letnia mieszkanka województwa lubelskiego miała ponad 1,2 promila alkoholu w wydychanym powietrzu. Kobieta została zatrzymana i przewieziona do policyjnej izby zatrzymań. Za swoje nieodpowiedzialne zachowanie stanie przed sądem, gdzie odpowie za stworzenie zagrożenia w ruchu drogowym oraz prowadzenie pojazdu pod wpływem alkoholu. Czasem głód i frustracja mogą prowadzić do niecodziennych sytuacji. Tak stało się w przypadku 26-letniego mieszkańca Mikołowa w województwie śląskim. Mężczyzna, rozgniewany zimną zapiekanką, którą otrzymał na stacji benzynowej, postanowił wezwać policję, oskarżając pracownicę o bycie pod wpływem alkoholu. Jak się jednak okazało, to nie kobieta miała problemy, a sam zgłaszający. Do zdarzenia doszło w poniedziałek, 6 stycznia, krótko po godzinie 4 nad ranem. Dyżurny Komendy Powiatowej Policji w Mikołowie odebrał zgłoszenie od mężczyzny, który twierdził, że pracownica stacji benzynowej była pijana. Zgłaszający argumentował swoje podejrzenia tym, że kobieta wydała mu zimną zapiekankę. Policjanci natychmiast udali się na miejsce, aby zweryfikować sytuację. Na miejscu funkcjonariusze szybko ustalili, że pracownica była całkowicie trzeźwa. To jednak nie koniec niespodzianek tego poranka. Mundurowi postanowili sprawdzić zgłaszającego, którym okazał się 26-letni mężczyzna. Wyniki weryfikacji były zaskakujące. Mężczyzna był poszukiwany w celu odbycia kary ponad 2 lat pozbawienia wolności. W efekcie to on został zatrzymany i przewieziony do aresztu. Policja poinformowała, że mężczyzna odpowie nie tylko za unikanie kary, ale również za fałszywe wywołanie alarmu. Funkcjonariusze skierowali w tej sprawie wniosek do sądu, powołując się na artykuł 66 Kodeksu Wykroczeń, który przewiduje odpowiedzialność za wprowadzenie w błąd służb publicznych lub blokowanie numeru alarmowego.
W komunikacie mikołowskiej policji podkreślono, że każde zgłoszenie traktowane jest z pełną powagą i wymaga reakcji służb. Jednak fałszywe alarmy niepotrzebnie angażują czas i zasoby, które mogłyby zostać wykorzystane do pomocy osobom w realnej potrzebie. Zatrzymano księdza diecezji sosnowieckiej, w którego mieszkaniu w marcu ubiegłego roku doszło do tragicznej śmierci młodego mężczyzny. Duchowny, Krystian K., został doprowadzony do prokuratury, gdzie usłyszał zarzuty nieumyślnego spowodowania śmierci. Prokuratura złożyła wniosek o jego tymczasowe aresztowanie, jednak sąd zdecydował o pozostawieniu duchownego na wolności, stosując wobec niego dozór policyjny i zakaz opuszczania kraju. Do zdarzenia doszło 20 marca ubiegłego roku w mieszkaniu księdza, rezydenta parafii Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny w Sosnowcu. Prokuratura ustaliła, że śmierć pokrzywdzonego wynikała z podania mu różnych środków chemicznych przez podejrzanego. Badania wykazały, że Krystian K. był pod wpływem mefedronu, a wcześniej znaleziono u niego prawie 4 gramy tego narkotyku. Zebrany materiał dowodowy wskazał także, że substancje posiadane przez księdza były tak czyste, iż mogłyby odurzyć kilkadziesiąt osób, co skutkowało dodatkowym zarzutem posiadania znacznej ilości narkotyków. Prokuratura zarzuciła duchownemu jeszcze jedno przestępstwo, jednak szczegóły nie zostały ujawnione ze względu na dobro pokrzywdzonego. W dniu tragedii pogotowie ratunkowe przyjechało na miejsce do osoby już martwej. Ustalono, że przed wezwaniem służb ksiądz Krystian K. wyrzucił butelkę z substancją butanodiol, znaną z działania podobnego do narkotyków. Tragedia związana z Krystianem K. nie jest jedynym kontrowersyjnym przypadkiem w diecezji sosnowieckiej w ostatnich latach. W marcu ubiegłego roku prokuratura umorzyła sprawę śmierci diakona i księdza, która miała miejsce rok wcześniej. Śledczy ustalili, że ksiądz zabił diakona, oddając do niego 6 strzałów z rewolweru, a następnie popełnił zabójstwo. W sierpniu 2023 roku na terenie parafii w Dąbrowie Górniczej zorganizowano spotkanie, podczas którego jeden z uczestników stracił przytomność. Ksiądz, gospodarz wydarzenia, został później skazany na 1,5 roku więzienia za nieudzielenie pomocy, przestępstwa seksualne oraz udostępnianie narkotyków. W październiku ubiegłego roku na polecenie prokuratury okręgowej w Sosnowcu zatrzymano 3 mężczyzn, 2 księży i jednego byłego duchownego, pod zarzutem przestępstw seksualnych na szkodę dzieci oraz oszustw. Napięta sytuacja w diecezji doprowadziła do zmian personalnych. W październiku 2023 roku papież Franciszek przyjął rezygnację biskupa Grzegorza Kaszaka. Nowym administratorem mianowano metropolitę katowickiego arcybiskupa Adriana Galbasa. W kwietniu ubiegłego roku diecezję przejął biskup Artur Ważny, który zainicjował szereg działań naprawczych, w tym powołanie komisji Wyjaśnienie i Naprawa, mającej zbadać niepokojące zdarzenia w diecezji.
Komisja ta jest trzecim zespołem utworzonym przez biskupa ważnego. Jej celem jest analiza przypadków naruszeń w diecezji, które w ostatnich latach wstrząsnęły opinią publiczną oraz zapobieganie podobnym incydentom w przyszłości. Ahmad J., 18-letni obywatel Iraku, odbywa w zakładzie dla młodocianych w Szlezwik-Holsztyn trzyletnią karę pozbawienia wolności za niebezpieczne uszkodzenie ciała, wymuszenie z użyciem przemocy, ciężkie wymuszenie rozbójnicze, stawianie oporu funkcjonariuszom publicznym, groźby oraz zniewagi. W trakcie odbywania kary pojawiły się podejrzenia, że w więzieniu równolegle utrzymywał relacje intymne z dwiema pracownicami zakładu karnego. Z ustaleń prokuratury w Kilonii wynika, że Ahmad J. miał przez kilka miesięcy utrzymywać relacje seksualne z psycholożką zakładową Marie B. oraz kierowniczką oddziału Ingą T. Obie kobiety były przekonane, że są jedynymi partnerkami osadzonego. Dochodzenie ujawnia, że kobiety uległy wpływowi wysoce niebezpiecznego przestępcy. Ahmad J., jeszcze zanim trafił do zakładu karnego, budził strach w sąsiedztwie, w którym mieszkał jako uchodźca. Jeden z mieszkańców w rozmowie z Bild powiedział: „Dobrze, że jest w więzieniu, teraz w końcu mamy spokój, to bardzo niebezpieczny człowiek”. Skandal związany z więzieniem odbił się szerokim echem także na arenie politycznej. Parlament landu Szlezwik-Holsztyn musiał zająć się sprawą na posiedzeniu Komisji Spraw Wewnętrznych i Prawnych. Obie kobiety oskarżone o utrzymywanie relacji z osadzonym zostały odsunięte od pracy w zakładzie karnym. Kierowniczka oddziału, Inga T., została zawieszona w obowiązkach, a psycholożka Marie B. złożyła wypowiedzenie. Co więcej, obie kobiety miały zabiegać o przedterminowe zwolnienie Ahmada J. z odbywanej kary. Rzecznik prokuratury, Henning Hadeler, potwierdził: możemy już powiedzieć, że zajmowano się tą sprawą na poziomie służbowym. Jednak do przedterminowego zwolnienia nie doszło. Dzień przed planowaną datą zwolnienia funkcjonariusze grupy specjalnej do walki z korupcją przeprowadzili nalot na więzienie. Z podsłuchanych rozmów wynika, że Inga T. mówiła Ahmadowi J., iż jej praca nie ma dla niej znaczenia i nie przeszkadza jej perspektywa utraty stanowiska. Miała również wyrazić chęć rozpoczęcia nowego życia z osadzonym i opowiedzieć o swoich uczuciach rodzinie. Obecnie zarówno psycholożce, jak i kierowniczce oddziału zarzuca się korupcję, za co grozi im kara do 5 lat pozbawienia wolności. Ahmad J. z kolei odpowiada za próbę przekupstwa. Adwokat oskarżonego, Nikolaj Preus, w rozmowie z Bild stwierdził: zasadniczo kwestionuje, czy odbycie stosunku seksualnego z jedną lub kilkoma kobietami w zakładzie karnym w Szlezwik spełnia znamiona zarzutu korupcji. Codziennie w Polsce i na świecie popełniane są tysiące przestępstw. Jeśli chcesz być na bieżąco z wiadomościami kryminalnymi, zachęcamy do polubienia filmu oraz do subskrypcji kanału.